Dzień dobry, witajcie. Dziś zabieram Was na sesję zdjęciową jednego z mieszkań, które miałam przyjemność projektować. Mamy już realizację. No i przy okazji właśnie dzisiejszej sesji zdjęć pokażę Wam różne ciekawostki. Mieszkanie jest na jednym z nowych i nowoczesnych osiedli w Bydgoszczy. Także działamy. I zaczniemy od tej małej łazienki, którą widzicie od razu po lewej stronie do wejścia do mieszkania. Ona ma raptem 2,5 metra kwadratowego, a zmieściliśmy też tutaj prysznic, bo na tym zależało inwestorom. No i tak jak widzicie, ta łazienka to jest łazienka w klimacie tak zwanym męskim, ponieważ w tym mieszkaniu są dwie łazienki, no i ta jest właśnie w takim ciemniejszym klimacie. Tutaj mamy czarne płytki, też czarny grzejnik na czarnej ścianie. I to wszystko połączone z kontrastową bielą i szarymi płytkami pod prysznicem. Lustro z podświetleniem LEDowym, lampa wisząca i tutaj taka mała szafka, ale coś tam zawsze można w niej przechowywać. Także tak to tutaj się prezentuje. Oczywiście szafka też była robiona na wymiar. Tu jeszcze widok na lampę. No i to jest ta mała łazienka. Dalej przechodzimy do kuchni. Kuchnia 6,5 metra kwadratowego. Inwestorzy tutaj chcieli pozostawić tą kuchnię jako osobne pomieszczenie, nie chcieli tego łączyć z salonem. No i tutaj po lewej stronie, w lewej części mamy płytę indukcyjną, okap, no i oczywiście ciąg szafek wiszących, no i oczywiście szafki dolne. Natomiast pod oknem jest zlew i zmywarka. A po drugiej stronie mamy bardzo ładne płytki, to jest mozaika z takim marmurowym też dekorem, półka, no wszelkiego rodzaju gadżety. No i w wysokiej zabudowie mamy piekarnik, mikrofalę, lodówkę i wąską szafkę cargo. Na wprost kuchni jest korytarz i mamy szafę na wymiar, zabudowę meblową na wymiar do sufitu z bardzo ładnym dekorem w postaci takich delikatnych lameli. No i mamy też wygodne siedzisko. Z korytarza przechodzimy do salonu, który jest jakby podzielony na dwie części. Po prawej stronie mamy część wypoczynkową z narożnikiem, szafką RTV, a za narożnikiem mamy piękną witryno szafę, można tak to nazwać. Właśnie zależy inwestorom, żeby część była przeszklona, a część zabudowana. Na podłodze panele winylowe, które bardzo ładnie się prezentują we wzorze jodełki klasycznej. Tu jeszcze raz widok na regał. I druga strona salonu, czyli ta tak zwana część taka jadalniana. Mamy na ścianie sztukaterię. I tutaj zwróćcie uwagę, że ta ściana z zegarem, ona wygląda jakby też była malowana farbą, natomiast ona jest wykończona tapetą. I jak podejdziemy bliżej, to widać, że mamy właśnie tapetę o wzorze takiego płótna.
Przez to bardzo ładnie to wygląda. Mamy inną fakturę, ale kolorystycznie nam się to zgrywa. Tutaj na narożniku była taka wnęka, którą wykorzystaliśmy na witrynę z przyciemnionym szkłem, podświetleniem LEDowym. Również pięknie się to prezentuje. I przechodzimy do drugiej łazienki, która ma nieco ponad 4 metry kwadratowe. Jest to łazienka tak zwana damska, dlatego że ma bardzo ładne, eleganckie płytki, motyw koloru zielonego, piękną tapetę, piękną, ciekawą umywalkę. I tak właśnie po lewej stronie mamy wannę w zabudowie i półkę podświetlaną na kosmetyki. Pod lustrem szafka umywalkowa z umywalką, piękną geometrią baterii. A po prawej stronie jest zabudowa meblowa pralki i suszarki. Fronty otwierane są na lewą stronę, aby uniknąć kolizji i sytuacji, że ktoś wchodzi do łazienki i może zostać uderzony takim frontem. Wszystko idealnie nam się tutaj pomieściło wręcz na centymetry, ale daliśmy radę. WC i zabudowa nad miską WC. Zwróćcie jeszcze uwagę na fronty szafki podumywalkowej, które są uchylne, żeby uniknąć właśnie kolizji z wystającą miską WC. Jeszcze taki widok i mamy wszystko. Zdjęcia z tej realizacji znajdziecie na mojej stronie internetowej. W opisie filmu znajduje się link oraz również na moim Instagramie. Również w opisie filmu zostawiam link. No i zapraszam do subskrybowania, łapek w górę i komentowania. Dziękuję.